Cześć, witam serdecznie, HemoSht z tej strony. W dzisiejszym odcinku o Warhammerze trzeciej edycji pokażę Wam podstawę mechaniki i omówię kości, jakie są użyte w tej grze. Zapraszam do oglądania. Na początek przejdziemy do omówienia kości. Podstawowe kości to jest tak zwane Characteristic Dice. To są niebieskie kości. Możecie zobaczyć, jak wyglądają. Są to kości ośmiościenne. Jedna ścianka jest pusta. Na pozostałych ściankach znajdują się symbol młotka. To jest symbol pozytywny, który gwarantuje nam udany test, oraz tak zwany orzełek, czyli tak zwany boon. Dobrze, następną kością, w zależności od tego, jaką mamy postawę, możemy mieć postawę ostrożną lub agresywną. Ostrożna postawa, za nią odpowiedzialna jest kość zielona, dziesięciościenna. Na niej pojawiają się symbole następujące. Orzełek, czyli tak zwany boon, pozytywny efekt. Na jednej ściance może znaleźć się jednocześnie symbol młotka i klepsydry. Pozytywna akcja, ale która nam zajmuje więcej czasu. Oraz, oraz mogą nam się znaleźć młoteczek lub boon na jednej ściance. No, oczywiście też pusta ścianka, jak na poprzedniej kości. Za agresywne działanie odpowiedzialna jest kość czerwona, również dziesięciościenna. Tu e, możemy uzyskać takie wyniki jak dwa młoteczki, czyli dość, dość solidnie do przodu możemy pójść. Możemy też wylosować negatywny efekt, czyli tak zwany bane. Możemy młoteczek plus boon lub na przykład dwa boony i negatywny skutek, ale z pozytywną akcją to jest pozytywny młoteczek i kropelka odpowiedzialna za zmęczenie, w tym dostajemy tak zwane zmęczenie fizyczne. Tu sobie dopisujemy takie punkciki zmęczenia fizycznego. Tak wygląda nasza karta. Może ją tutaj, o, z bliska. Jest zmęczenie fizyczne i zmęczenie umysłowe, czyli stres. Kolejną kością, jaką używamy, są kości tak zwane Expertise Dice, czyli kości eksperckie. W momencie, kiedy mamy którąś z, z naszych umiejętności, czy to są umiejętności podstawowe, czy umiejętności zaawansowane, wykupione osobno, każdą z taką umiejętności możemy rozwijać trzykrotnie, raz każdą umiejętność na rangę, aż do maksymalnych trzech, tak? Jeżeli postawimy sobie tutaj taki tik w tym polu Trained, w tym momencie możemy do danej czynności, do danej akcji użyć kości eksperckiej. Kość ekspercka jest to kość żółta, sześciościenna, z symbolami następującymi. Może to być boon, może to być młoteczek z plusem, oznacza to wylosowanie, wylosowanie młoteczka plus rzucamy kolejną kością tego samego typu. Może być młoteczek i jako najbardziej taka super akcja to jest podwójna kometa Sigmara, która może zastąpić młoteczek, może zastąpić boona lub może odpalić jakiś efekt z karty talentów czy z karty akcji, ewentualnie odpalić efekt krytyczny broni, czyli zadać ranę krytyczną. Kolejną kartą, negatywną tym razem, kartą, kostką, jest tak zwana kostka Challenge Die, czyli kostka wyzwania. Te kostki mistrz gry dokłada nam w momencie, kiedy wzrasta trudność testu. O, testy bardzo łatwe, nie wymagają w zasadzie rzutów lub po prostu wystarczy rzucić kostkami bez tych kości Challenge Die, czyli bez kości wyzwania. Natomiast jeżeli trudność rośnie już do easy, rzucamy jedną kostką, czyli to jest w zasadzie proste. Jeżeli jest to średnio, rzucamy dwoma takimi kostkami i tak dalej. Kolejne stopnie trudności, kolejne kostki Challenge Die. To jest najbardziej kostka, która najbardziej nam będzie przeszkadzała, najbardziej negatywna kość, ze względu na to, jakie symbole się na niej znajdują. Na jednych ściankach potrafi się znaleźć mieczyk. Mieczyk bezpośrednio neguje nasz młotek. Mogą znaleźć się dwa mieczyki, mogą znaleźć się dwa bane'y, bane osobno, puste pole lub najbardziej negatywny gwiazda chaosu, która odpala też odpowiednie efekty z kart akcji czy z kart talentów oraz może zastępować Bane'a. Ta karta to znaczy ten, ten symbol akurat nie ma takiej wartości bezpośredniej jak gwiazda Sigmara, one też się równoważą ze sobą, natomiast no, karta Sigmara jeszcze na przykład może służyć jako sukces, to nie służy jako pechowy, czyli nie służy jako y, mieczyk. Kartą pozytywną i negatywną, kartą, kostką negatywną i pozytywną to są naprzemiennie kości fortuny i kości misfortuny, czyli tak zwane misfortune i fortune, czyli kości szczęścia i kości pecha. <clears throat> Kości pecha mistrz gry dorzuca nam w zależności od tego, czy mają miejsce jakieś specjalne warunki, na przykład próbujemy wykonywać czynność w czasie deszczu, czy, czy na przykład walcząc w głębokiej wodzie, wtedy dostajemy <clears throat> kości misfortuny, misfortune. Kości fortuny możemy używać jako dopakowanie naszego rzutu, wydając tak zwane punkty fortuny. Każda, każda postać na początku sesji dostaje trzy takie punkty. Jest to jeden z podstawowych parametrów, którymi mistrz gry może nagradzać graczy za udane akcje, czy za udane fabularnie akcje, udane akcje militarne czy, czy społeczne. Dostajemy punkty fortuny, które możemy później przekładać bezpośrednio na kostki fortuny. Jeszcze jedną rzeczą, którą, za jeszcze jedną rzecz, którą możemy dostać, taką kość fortuny, jest rozwinięcie. Możemy sobie w rozwinięciu naszej kariery wykupić tak zwaną kostkę fortuny dla danego parametru głównego. I może to być dla siły, twardości, zręczności, inteligencji, siły woli i tak dalej. Wtedy tutaj w tych kwadracikach dopisujemy obok, ile mamy takich kości fortuny na dany parametr. Kość fortuny jest to sześciościenna kość, kość pecha również sześciościenna. Odpowiednio znajdują się na nich symbole młoteczek, Boon oraz trzy ścianki puste, czyli mamy pięćdziesiąt procent szans na to, że rzucimy jakiś pozytywny efekt. Na kostce pecha mamy również mamy dwa symbole mieczyków plus kość, plus symbol Bane'a i trzy puste pola, czyli znowu mamy pięćdziesiąt procent szans na to, że wylosujemy negatywną, negatywną jakąś, negatywny jakiś wynik. Tak wyglądają kostki, są to wszystkie rodzaje. Mistrz gry najbardziej będzie potrzebował zapewne kości pecha i kości wyzwania. Gracze na początku będą korzystać głównie z kości charakterystyki, czyli to, ile parametrów mamy przeznaczonych na daną cechę, tyle kości będziemy rzucać i odpowiednio w zależności od tego, jaką postawę przyjmiemy w czasie walki, i to zarówno fizycznej, czy też społecznej, będziemy zmieniać odpowiednio kości charakterystyki na kości działania takiego agresywnego, ale dużego ryzyka, ale bardzo opłacające się, lub ostrożnego działania, które możemy zrobić akcję wolniej, ale mniej ryzykujemy, że coś się stanie nie tak w rzucie. Jak wygląda tworzenie puli rzutu? Przede wszystkim, jeżeli rzucamy przeciwko cesze przeciwnika, czyli na przykład nasza postać przemyka się w lesie, kontr naszym przeciwnikiem jest na przykład jakiś zwierzoczłek, który aktywnie będzie próbował nas znaleźć. Próbujemy się przemknąć w, obok posterunku zwierzoczłowie-, zwierzoczłowieka. Wtedy używamy naszej umiejętności stealth, czyli przemykania się takiego. Natomiast przeciwstawiać się nam będzie cecha observation oparta o inteligencji. Patrzymy, na co nasza umiejętność jest oparta. O, o, umiejętność stealth jest oparta o naszą zręczność, natomiast przeciwnika obserwacja oparta jest o inteligencję. I teraz tak, jeżeli nasz parametr główny, o którym opieramy umiejętność, jest większy niż parametr przeciwnika, ale nie dwukrotnie, wówczas mistrz gry dokłada nam jedną kość wyzwania. Jeżeli tak by się okazało, że przykładowo nasze agility wynosi cztery, przeciwnika inteligencja wynosi dwa, wówczas dwukrotnie przewyższa nasz parametr, parametr przeciwnika, który jest odpowiedzialny za obserwację, wtedy tej kości wyzwania nie ma. Jeżeli tak się okaże, że nasz parametr w tym przykładzie przemykania się oparty o agility jest równy parametrowi inteligencji w przypadku tego naszego zwierzoczłowieka, wówczas mistrz gry dokłada nam drugą kostkę wyzwania i w tym momencie już mamy dwie kości challenge die. Jeżeli tak by się okazało, że przeciwnika parametr jest wyższy od naszego, to wówczas dokłada nam mistrz gry trzy takie kości. Jeżeli dwukrotnie przeciwnik przewyższa nas cechą opartą o, znaczy Jego główna cecha jest dwa razy większa niż nasza, wykorzystywana do danego rzutu, wówczas mistrz gry dokłada na nas cztery kości. No to praktycznie jest nie do wykonania dla postaci e, niskopoziomowych, zważywszy, że pechowo może nam się trafić aż e, cztery razy dwa, czyli osiem mieczyków. Musielibyśmy wyrzucić aż dziewięć mieczyków na naszych kościach, czyli no, początkową postacie no nie do przejścia. Jak wygląda taki rzut? No, przejdźmy znowu do tego przykładu przemykania się. Załóżmy, że mamy zręczność naszej postaci na trzy, to jest średnia, średnia tego parametru dla postaci początkujących. Ustawiamy sobie pierwsze kości charakterystyki, czyli te oparte o nasze cechy. Mamy parametr na trzy. Następnie, jeżeli działamy ostrożnie lub agresywnie, jedną z tych kości lub więcej zmieniamy na odpowiednie kości naszej postawy. Jeżeli przejdziemy powiedzmy tylko na jeden jakby w głąb danego, danej postawy, no to zmieniamy na jeden. Zakładam, że przemykanie jest czynnością, która wymaga ostrożności, w związku z tym ustawimy sobie tryb naszego działania jako ostrożny. Jedną kość zamieniamy charakterystyki na kość ostrożnego działania. W tym momencie tak wygląda nasza pula. Jeżeli by się okazało, że nasza postać jest wytrenowana w czynności jak skradanie, to moglibyśmy dorzucić kość Expertise Dice, czyli kość ekspercką. Załóżmy, że nasza postać jakimś elfem, faktycznie tak się stało, że jesteśmy wytrenowani w cichym poruszaniu się po lesie. Mamy następujące kości. Postać przeciwnika ma cechę niższą, tak możemy ustalić, zwierzoczłek na pewno nie będzie aż tak inteligentny, w związku z tym mistrz gry dokłada nam kość wyzwania. W ten sposób tworzy się pula. Teraz jeszcze tak, uwzględniamy warunki dodatkowe. Jeżeli na przykład przemykamy się przez las, gdzie na przykład jest mało drzewek, w tym momencie mistrz gry może nas ukarać kością misfortune, czyli kością pecha, ze względu na to, że łatwiej będzie nas zobaczyć. Jeżeli się okaże, że jest głośno, albo na przykład pada deszcz, jest ciemnie, ciemno, wtedy mistrz gry może nas nagrodzić kością fortuny dodatkowo. Jeżeli zdarzy się tak, że i kość fortuny, i kość misfortuny są w jednym rzucie, one się z sobą nie negują, musimy rzucić obydwoma kośćmi naraz i wtedy odczytać odpowiednie wyniki. Jeżeli tak się zdarzy, że wylosują się młoteczek i mieczek, one się negują, ale dopiero w rzucie. Przykładowo nie ma jakiegoś tam polanki, jest gęsty las, więc nie ma czegoś takiego jak no, kości misfortuny dorzuconej. Jeżeli w tym momencie mistrz gry dorzucił nam tą kość misfortuny i my uznamy, że w tym momencie nie przejdziemy tego rzutu, możemy wydać punkt szczęścia i dorzucić sobie kostkę fortuny. Ja załóżmy, że chcę bardzo przejść ten test, dokładam kość fortuny. Teraz tak, jeżeli mistrz gry jeszcze zdecyduje, że nasz ten bohater Ten przeciwnik nasz, ten potworek, zwierzoczłek, może użyć specjalnej umiejętności, specjalnych punktów, które ma na wykonywanie akcji w danym, w danym takim spotkaniu, to wtedy może właśnie mistrz gry nam dorzucić kość Misfortuny. Załóżmy, że ten potworek strasznie bardzo chce nas wykryć, ma taki rozkaz, tworzyliśmy taką pulę, rzucamy takimi kostkami. Ja tutaj może, o, zobaczmy, jak taki rzut w tym momencie przebiegł. Kość mieczyka i kość naszego młoteczka ze sobą się negują. Te dwie kości są puste. Teraz tak, dostaliśmy dwa pozytywne działania, jeśli chodzi, to są tak zwane buny, negatywne gwiazda chaosu, natomiast nie mamy żadnego toporka, w związku z tym akcja jest nieudana. Dzięki temu, że mam te dodatkowe symbole, mistrz gry może zdecydować, co się stało. To jest bardzo pechowy wynik, coś strasznego musiałoby się stać. Natomiast te dwie, te dwie kości mówią o tym, że i na kości ekspersję, i na kości ostrożnego działania coś pozytywnego się stało. Czyli test nam się nie udał, w tym wypadku powiedzmy wykrył nas ten zwierzoczłek, natomiast jakiś pozytywny efekt trzeba będzie fabularnie wytłumaczyć. To, żeśmy ostrożnie działali, może na przykład spowodować odwrócenie uwagi od naszych kolegów z party i oni się przemkną dzięki temu, że myśmy jakby wpadli w oko zwierzoczłekowi. To świadczą na przykład te kości, tylko nasze wyszkolenie spowodowało, że zwróciliśmy na siebie uwagę tak, że reszta drużyny przemknęła się. Spróbujmy jeszcze rzucić w ten sposób bez tego wyszkolenia przeciwnika. Ja rzucam, o, tutaj spadła jedna kość, zobaczmy w tym momencie. Na kości Miss Challenge nic nie wypadło. Tu mamy bun i młoteczek, młoteczek, te dwie nic nie wypadło i młoteczek. W tym momencie mamy trzy młoteczki i bun, czyli akcja na pewno się powiodła, ponieważ mamy co najmniej jeden młotek w wyniku został. Dobrze, jeżeli byśmy... A, jeszcze taka sprawa. Jeżeli wylosujemy pozytywny efekt w ten sposób, że zostaje młoteczek, natomiast na kości zostaną symbole typu Bane, to mistrz gry związany jest fabularnie opisać, że nasza akcja powiodła się, natomiast jakiś negatywny skutek tej, tej akcji musi zostać wdrożony. W tym wypadku na przykład myśmy przemknęli, ale zwróciliśmy uwagę, że coś się dzieje w lesie i zwierzoczłek na przykład w następnym rzucie, gdyby nasz kolega próbował się przemykać, to dostanie karę za to, że zwierzoczłek jest już ostrzeżony i słyszał jakieś hałasy i będzie baczniej zerkał w tym kierunku, w którym nasza postać się przemykała. Czyli mimo pozytywnego rzutu jest jakiś negatywny efekt w wyniku tego. Dobrze, ja myślę, że na dzisiaj to starczy. W następnym odcineczku ja omówię dokładnie kartę postaci, omówię talenty i przeprowadzimy jakąś testową sobie walkę w oparciu właśnie o jakąś tam postać stworzoną, uzupełnimy te parametry i zobaczymy, jak to wygląda stworzenie postaci i krótka walka. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, do zobaczyska.